Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Wszystko, co powinieneś wiedzieć o funkcji zaokrąg. Czyli chcemy sobie zaokrąglać liczby i standardowo, jak chcemy sobie zaokrąglać liczbę, tak to najczęściej używana funkcja, zaokrąg po prostu, podajemy jej liczbę, a następnie podajemy jej liczbę cyfr, tak precyzję, z jaką chcemy zaokrąglać. Czyli jeśli podamy dwa, to będziemy tak dwie liczby, dwie cyfry, to chcemy zaokrąglić do dwóch miejsc po przecinku, czyli niejako do groszy. I co dla nas jest tutaj istotne przy takim zaokrąglaniu, że jeśli tak cyfra na kolejnym miejscu, tak, jest sprawdzana, jeśli ona jest piątką lub większą wartością, tak, to kolejna nasza liczba, nasza wartość, którą tutaj mamy, jest zaokrąglana i idzie dalej, czyli jak jest tutaj zaokrąglona dziewiątka w górę, to mamy już dziesiątkę, czyli zwiększa się też kolejna wartość, to wpływa na kolejną wartość, więc na to też trzeba zwrócić uwagę, że to nagle może wyjść zaokrąglenie nawet do liczb całkowitych, bo tak tutaj się kumulują te wartości. Ale najważniejsze właśnie jest to, że patrzymy na tą kolejną cyfrę precyzji, czyli tutaj mamy tylko dwie cyfry, więc tam dalej trzecią cyfrą jest zero, więc nie ma zaokrąglenia w górę, pozostaje tak jakby odcięcie tej części dalszej. Tak? I właśnie jeśli ta część dalsza, ta osta-, pierwsza cyfra, którą odcinamy, jest mniejsza od pięciu, to właśnie jest całkowite odcięcie, nie ma nic dodawane. Jeśli ta cyfra z tyłu jest większa od pięciu, to jest dodawanie w górę tej kolejnej cyfry. I co nas może tu interesować, tak? Jak to działa z liczbami ujemnymi. Domyślnie jest tak zaokrąglenie w górę od strony zera, czyli to będzie łatwiej nam pokazać przy zaokrągleniu do liczb całkowitych, czyli mamy zaokrąg, tak, mamy liczbę i chcemy zaokrąglić do liczb całkowitych, czyli liczba miejsc po przecinku zero. Zatwierdzamy sobie formułę i kopiujemy sobie w dół. Przykładowo dwanaście, minus dwanaście i sześć, tak? Wartość na kolejny taki cyfra tutaj dalej, tak, na pierwszym miejscu po przecinku, tak, bo chcemy zaokrąglać do zera miejsc po przecinku, więc tu na pierwszym miejscu po przecinku jest szóstką, większa od pięciu, tak, więc jest zaokrąglanie w górę od zera, czyli do minus trzynastu, tak żeby nas to czasem nie zaskoczyło przy zaokrąglaniu. Ciekawostką z funkcją zaokrąg jest to, że ona może zaokrąglać nawet do tysięcy, czyli tak jakby przecinek tak przeskoczył o, w lewą stronę. I wtedy, żeby coś takiego zrobić, musimy podać liczbę cyfr, tak, precyzję z minusem na początku, czyli do tysięcy, czyli trzy cyfry zaokrąglenia. Zatwierdzamy formułę i kopiujemy. I tu znowu patrzymy po prostu na wcześniejszą cyfrę zaokrąglania. Tak, tu jest nasza wcześniejsza cyfra. Tak, tu jest ósemka, więc mamy zaokrąglenie w górę, czyli do dziewięciu tysięcy. Tak, czyli jeśli jesteśmy dokładnie w środku, to albo powyżej, to idziemy w górę, tak? Albo od strony zera, jakby, żeby być precyzyjnym, uwzględniając liczby ujemne. Jeśli jesteśmy poniżej, to po prostu ta część poniżej jest obcinana. O, tu trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, tak? Cała ta część z tyłu jest odcinana i zaokrąglana jest niejako w dół. Nasze tutaj dane. Czyli podsumowując, tak właśnie mamy zaokrąglenia nie tylko właśnie tak stricte po przecinkach, możemy też właśnie brać pod uwagę wartości, no, które są dodatnie, tak, dziesiątki, setki, tysiące i nawet większe, jak będziemy wpisywać ujemne wartości. Jeśli jesteśmy dokładnie w połowie lub powyżej, to jest zaokrąglenie w górę, tak? Jeśli jest wartość poniżej połowy, to jest odcinana tamta część, czyli niejako zaokrąglanie w dół. Tylko zwracać uwagę, przy liczbach ujemnych to zaokrąglenie w górę jest od zera, czyli tak minus dwanaście przecinek sześć jest zaokrąglane w górę do minus trzynastu. Tak, jeśli to byłoby dwanaście przecinek cztery, to byłoby zaokrąglone do, no, do dwunastu. Takie szczegóły są istotne przy funkcji zaokrąg.